Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim widzom, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Kanał Fundacji The Opportunity, również we współpracy z magazynem Układ Sił. Dzisiaj będziemy rozmawiać i zapowiadać kolejny z paneli Rola think tanków w kształtowaniu polityki, bo spotykamy się już niebawem, drodzy Państwo, w Gdańsku. 4-5 czerwca 2024 rok, Three Seas One Opportunity, konferencja fundacji. W dniu naszej rozmowy, to właściwie już za tydzień, będziemy w blokach startowych. Dzisiaj z nami jest Łukasz Kobierski z Instytutu Nowej Europy. Kłaniam się nisko. Dzień dobry, Łukaszu.
Cześć Mateusz, witam wszystkich słuchających.
Zastanawiam się, czy ta dyskusja na temat roli think tanków w formowaniu tej polityki i też nie jest taką trochę dyskusją, debatą, przepraszam za kolokwializm, ale beznadziejną, bo wszyscy wiemy, o co chodzi. Wszyscy wiemy o tym, jakie są bolączki, problemy. One często wiążą się z finansowaniem, z brakiem jakiejś ciągłości. A jeżeli jeszcze, nie daj Boże, prowadzisz think tank, który zajmuje się sprawami azjatyckimi albo nieco odbiega od tego naszego horyzontu polskiego, państwa bałtyckie, bezpieczeństwo, wschód, to już jest bardzo ciężko.
No tak, może najpierw przejdę do tego tematu think tanków. No, znamy różne bolączki, ale myślę, że dobrze by było, że jak będziemy rozmawiać o tym w Gdańsku, widziałem, że jest dużo panelistów, więc mnie to cieszy, więc dobrze byłoby to zebrać i pokazać, jakie my mamy też bolączki po naszej stronie think tankowej, ale też czego potrzebujemy, bo i widzę, że też i wśród społeczeństwa, ale i wśród rządzących widać, że ludzie trochę nie wiedzą, czym my się zajmujemy czasami, tak? Bo ktoś mówi, że ma fundację, to wydaje się, że fundacja dobroczynna, tak? W sensie to też jest jakaś pełni funkcję dobroczynną, bym powiedział, ale troszkę bardziej w kontekście intelektualnym niż materialnym, fizycznym, bym tak to nazwał. Jeśli chodzi o te think tanki azjatyckie, to można powiedzieć, jeśli masz jakiś think tank azjatycki, to wiedz, że coś się dzieje, albo się raczej nie dzieje, bo mamy oczywiście w tym roku zamknięcie jednego dużego think tanku na Akademii Sztuki Wojennej, który właśnie się zajmował Azją. Z czego co czytałem w materiałach prasowych, to ludzie zostali zwolnieni, znaczy dowiedzieli się o zwolnieniu z dnia na dzień, tak, bo zwolnienia są, tam jakiś okres jest wypowiedzenia, więc miesiąc, 2 czy 3 miesiące jeszcze ci ludzie pracują, ale z taką świadomością, że to już koniec.
A brakuje na rynku, brakuje i w naszym państwie generalnie takich think tanków, które się zajmują tym regionem, moim zdaniem.
Sytuacja z Ośrodkiem Badań Azji ASZWOI, bo tego dotyczy zmiana, decyzja rządzących, pozdrawiamy Krzysztofa Iwanka, jest jakimś chyba takim obrazem tego, co się dzieje często, takiego niezrozumienia roli, o której wspomniałeś, think tanków w polskiej przestrzeni publicznej. Przychodzi nowy rząd, kolejne nadzieje, kolejna administracja chce wziąć sprawy w swoje ręce, na początku pełen zapał, energię, rozmawiamy z ludźmi. No i później w miarę upływu kolejnych miesięcy są do zrealizowania i pytanie o fundacje, instytuty, ośrodki badawcze, które mają wspomagać przede wszystkim cele administrację publiczną, nie jest już pytaniem priorytetowym. Właściwie kto zajmuje się w Polsce Azją, prócz ośrodków uniwersyteckich, bo mamy mocny Uniwersytet Łódzki, mamy mocny ośrodek, tak, i właśnie Uniwersytecie Jagiellońskim, Bliskiego i Dalekiego Wschodu, który też powoli rozszerza działalność o kwestie afrykańskie.
I Jagielloński też.
No i co dalej?
Tak, no przede wszystkim mamy ośrodki państwowe, takie jak Polski Instytut Spraw Międzynarodowych czy Ośrodek Studiów Wschodnich. To są dwa główne ośrodki, które się zajmują między innymi Azją, tak, ale to nie są ośrodki, które dedykowane są głównie dla Azji. Z tym, że w obu z tych ośrodkach parę osób, można powiedzieć, regionem. Jeśli chodzi o Ośrodek Studiów Wschodnich, no to oni zajmują głównie Chinami, Chiny i Tajwan. Ale już innych tematów nie podejmują, tak jak Japonia, Korea Południowa.
Mhm.
W piśmie są takie osoby, ale to też są pojedyncze przypadki. Ale spójrzmy na przykład na państwa ASEAN. To nie ma osób, które się zajmują państwami ASEAN. To znaczy są jakieś pojedyncze artykuły, tak, ale jakby nie ma osób czy osoby nawet, tak, która się stricte zajmuje tym regionem, moim zdaniem, z tego co obserwuję.
Mhm.
A państwa ASEAN są bardzo przyszłościowe generalnie jak Azja i mówi się o tym przecież, że XXI wiek będzie należał do Azji, a my trochę w Polsce stoimy cały czas tylko w tym między Niemcami a Rosją, Unią Europejską i Stany Zjednoczone i jakby to na tym się nasz świat zamyka, tak?
Mhm.
Dalej raczej już nie patrzymy dalej, a tam są dla nas ważne szanse rozwojowe, miejsca dla przyszłych inwestycji albo inwestycji, które mogą przyjść do nas. To najlepsze przykłady to przecież Korea Południowa czy Japonia. Coraz więcej inwestują oni w Polsce. My też, przynajmniej z Koreą Południową, wchodzimy w różne transakcje dotyczące bezpieczeństwa naszego, dotyczące zakupu uzbrojenia.
Bo jeśli nawet spojrzymy na ten kontekst bezpieczeństwa, już nawet nie gospodarczy, to widać, że ta Azja jest potrzebna i że ma znaczenie, co jasno pokazuje przykład współpracy z Koreą Południową. Więc nie jest tak, że ta Azja jest gdzieś daleko, tak? No, tak naprawdę ona jest bardzo blisko i będzie coraz bliżej, tym bardziej jak region będzie się rozwijał.
No jeżeli dzieje się coś ważnego dla Korei Południowej czy Północnej, to od razu wszyscy do doktora Oskara Pietrewicza. Jeżeli dzieje się coś w obszarze Japonii, może wesprzeć jeszcze Paweł Berendt tutaj z Instytutu Boyma, a też Instytut Boyma jako szeroki, jako jeden z organizacji, która działa też prężnie, no ale czasami mam wrażenie w pojedynkę. Ja się czasami nie dziwię pewne, znaczy obłożenie ekspertów ich pracy, bo umówmy się, to nie jest tylko praca dla mediów, ale tworzenie pewnych też analiz, dokumentów często bardzo ważnych dla administracji, przygotowywanie urzędników do swojej pracy. Think tanki i te potrzeby, to mówię o takich już niepublicznych think tankach, wyprzedzają nieco chyba myślenie w myśleniu naszych rządzących, jeżeli chodzi o pewne priorytety. Zastanawiam się, bo przecież wszyscy wiedzą, że Indie to przyszłość, Afryka to przyszłość. Wspomniałeś o krajach ASEAN, Singapur, Malezja, Tajlandia, tak, rosną tygrysy.
Indonezja. Tak.
Już to nie jest kwestia ostatnich tygodni, to się dzieje od lat, a nadal tkwimy w takim właśnie europocentrycznym myśleniu, transatlantyckim myśleniu, że jakby tego globalnego południa nie było.
Jeszcze jedna rzecz, mówiłeś o tym, że administracja potrzebuje naszej pracy. Ja już niejednokrotnie się spotkałem z tym, że ktoś powiedział, że o super, tam z administracji, z osób z różnych miejsc mówili, że fajnie, że się tym zajmujecie, my tak czytamy to, analizujemy, potrzebujemy tych waszych analiz, tak, które przygotowujecie. No, na przykład nie wiem, w Instytucie Nowej Europy robimy przeglądy współpracy Unia Europejska-Chiny comiesięczne. No, moglibyśmy robić cotygodniowe, tak, tylko że nie mamy ani sił, ani środków takich na to, tak, robimy w takim miesięcznym odstępie już chyba 2 lata. W każdym razie inne ośrodki myślę, że też mogłyby więcej robić, ale brakuje na to i czasu, i środków, i ludzi i to jest problematyczne, bo urzędnicy niższego szczebla to zauważają, tak, że my tego potrzebujemy, że szukają jakichś informacji i znajdują je u nas, tak. A ci wyższego szczebla właśnie żyją w takim świecie, moim zdaniem, bardziej euroatlantyckim, wojny na Ukrainie, sytuacji i relacji z Unią Europejską. Ja nie umniejszam oczywiście też sprawie wojny na Ukrainie, czy relacji z Unią, czy ze Stanami, ale też są inne bieguny na świecie, które też są bardzo istotne dla nas. Więc też powinniśmy tam patrzeć i zglądać, co się dzieje. Jeśli chodzi o Indię, <clears throat> ostatnio rozmawialiśmy W Polskim Instytucie Spraw Międzynarodowych była zamknięta debata, okrągły stół na temat relacji Polski z Indiami, ale też było sporo na temat samych Indii w ogóle. Co dużo osób nie wie, ale my aktualnie nie mamy swojego ambasadora w Indiach.
To prawda.
Nie mamy w największym państwie na świecie ludnościowo swojego ambasadora. Także jeśli my tak podchodzimy do relacji z państwami azjatyckimi, to są już, widzimy naoczne przykłady, tak, że po prostu nie ma ambasadora, to jak te relacje mają się rozwijać dobrze, poprawnie, kiedy już w stronie indyjskiej pokazujemy, że no, słuchajcie, no, nie jesteście może jakby priorytetem, bo my tutaj nie szukamy szybko, szybko kogoś, tak, albo odpowiedniej osoby. I w tematach indyjskich też widać, no, nawet na sali było widać, że więcej było osób, które się zajmują innymi państwami azjatyckimi, bo tych osób od Indii, nie chcę też mówić, że nie ma, ale może nie ma w tym sensie takich osób, które są bardziej aktywne też medialnie, oprócz pracy na uniwersytecie. No, ale to już jest jakby inna kwestia rozmowy, dlaczego te osoby z świata uniwersyteckiego czy nie mają czasu, czy nie mogą. To są różne problemy, tak jak rozmawiam z osobami właśnie ze świata akademickiego, mówią, że a zanim ja pójdę na rozmowę, to ja muszę spytać swojego dyrektora o zgodę, tak? A dyrektor powie, że ty lepiej tam nie chodź, albo ty masz i tak dużo roboty i jeszcze będziesz gdzieś chodzić. No i a ta
Nie daj Boże, tak, nie daj Boże, jak jeszcze z któryś z ekspertów pojawi się w mediach, które są no, jednak
<laughs> nieprawomyślne jakieś, tak.
nieprawomyślne i media, które są kojarzone z konkretną opcją polityczną. Myślisz, że dzisiaj think tanki w jakiś sposób uciekają, bronią się przed jakąś formą upolitycznienia? A jeżeli tak, to jakie mają narzędzia?
Ja myślę, że tak, że nie chcą, są oczywiście takie think tanki, które są polityczne, ale z czego co obserwuję, to one jakichś sukcesów większych nie osiągają długoterminowo, dlatego że <clears throat> zamykają się też w pewnych bańkach. A moim zdaniem w świecie think tankowym ważne jest to, żeby się nie zamknąć w jakiejś bańce, tylko przedstawiać różne i scenariusze, i przedstawiać różne też problemy. Niektóre problemy dla jakiejś partii lepiej o nich nie wspominać, tak można by powiedzieć. Chociażby teraz ten temat, że brakuje ambasadorów. No to i przy poprzedniej władzy i obecnej widzę ten problem, który jest nierozwiązany. W instytucie przygotowujemy w ogóle teraz mapę brakujących ambasad, tam gdzie, znaczy ambasadorów polskich na świecie.
Super.
Także ja akurat nie biorę w tym czynnego udziału, będę niedługo tam sprawdzał, co moja ekipa przygotowała. Jestem sam ciekawy, ale z czego co mi mówili, to jest tego sporo, to nie jest 10 czy 20 takich ambasad, więc zachęcam do sprawdzenia. W każdym razie, no, tak jak mówię, lepiej byłoby nie wspominać o takich tematach, ale no, my troszkę idziemy, staramy się iść pod prąd, no bo to jest w kontekście tego, że no, to jest dobre dla Polski, żebyśmy mieli tych ambasadorów, więc trzeba nagłaśniać te tematy. Inna rzecz jest taka, że część organizacji szuka środków za granicą, ale te środki zagraniczne też mają swój kontekst, tak? Bo jeśli szukamy środków zagranicznych z Niemiec, no to też prawdopodobnie ta organizacja, która pozyskała te środki, no nie będzie pisała negatywnie o polityce niemieckiej, albo już tych środków więcej nie dostanie. I to jest też w pewnym sensie zagrożenie. No, na Węgrzech zdecydowano, że w ogóle te środki zagraniczne dla think tanków będą zakazane i inne organizacje wewnątrz kraju nie mogą pozyskiwać tych środków. No to już jest do dyskusji, czy to jest dobrze, czy nie, ale jakby pokazuje też inne konteksty, że no jeśli państwo polskie nie jest w stanie przeznaczyć środków, i to uważam, że naprawdę nie są potrzebne duże środki na funkcjonowanie organizacji takiego think tanku kilkunastoosobowego. Myślę, że parę milionów, gdyby miała taka organizacja, to byłoby świetnie. Zobaczmy, ile środków jest wydawanych na rzeczy, które są niepotrzebne tak naprawdę albo są droższe niż powinny być. A gdybyśmy zdecydowali i podjęli taką decyzję jako państwo, że tak, że zajmujemy, że Azja jest dla nas ważna, że Afryka jest dla nas ważna, albo jeszcze jakieś inne regiony i tam mamy, nie wiem, 10 analityków od tego tematu, to mielibyśmy i moim zdaniem, a dużo jest osób z talentem analitycznym, młodych, starszych też również oczywiście, które chętnie by się zaangażowało w taki projekt i widzę to po ludziach, sam też no, swój projekt prowadzę, ale ja też pracuję zawodowo dodatkowo, bo nie byłem w stanie z tego wyżyć tak naprawdę, więc robię sobie to tak jeszcze dodatkowo po godzinach, <clears throat> ale jest dużo takich osób, które są bardzo dobre i szukają tych szans i trudno jest coś znaleźć, tak?
Mhm. Mhm.
I tracimy szanse i rozwojowe, bo tacy analitycy, oni by mogli w kontekście nawet gospodarczym pisać analizy, co się teraz dzieje w Chinach przykładowo, tak? Jakie mają problemy, a co z tego wynika.
Ja teraz też nagrywam podcasty na temat właśnie gospodarki chińskiej i nasuwa mi się po prostu jeden ciąg taki przyczynowo-skutkowy, na przykład w kontekście gospodarczym Chin. Mamy problem z rynkiem nieruchomości w Chinach, coraz mniej sprzedawanych jest mieszkań, też nowe inwestycje się zmniejszyły i co to powoduje? Że firmy na przykład z przemysłu stalowego produkują dalej właśnie stal, ale już nie ma takiego dużego zapotrzebowania w Chinach. Co idzie tym dalej? Oni zaczynają ją wysyłać za granicę i nasze produkty, i one są tańsze, te produkty stalowe, i nasze produkty z Europy, z Ameryki Łacińskiej również stają się mniej konkurencyjne. I dobrze, jak nie mamy tej pierwszej wiedzy, to nie wiemy w ogóle, dlaczego to się tak dzieje, tak? I to jest wiele różnych innych takich przykładów, które można by przytaczać. Więc my tej wiedzy na temat Azji, czy innych, czy globalnego południa potrzebujemy, bo to wpływa realnie na to, co się dzieje u nas w kraju.
Chciałem cię zapytać, bo myślę, że tematem rozmowy właśnie na tym panelu będzie jakiś model finansowania, pomysł. Ty widzisz, jak na przykład Instytut Nowej Europy mógłby nie być zależny, oczywiście poza finansowaniem na przykład czytelników na portalach crowdfundingowych, na typu Patronite, co nie jest formą idealną, ale jak nie być tym niewolnikiem dotacji rządowej. Wiemy o tym, co się dzieje bardzo często w ramach tych czasopism dotowanych przez konkretne resorty, przyznawanie konkretnych punktów, jakiś jeden pomysł, z którym może zostawimy naszych słuchaczy przed tą dyskusją w Gdańsku.
No tak, oprócz tych, których mówiłeś o tym, żeby robić takie zrzutki generalnie przez społeczeństwo, przez czytelników, wydaje mi się, że dobrze by było, że oprócz tego, że są jakieś granty, to też na przykład ministerstwa czy właśnie organizacje państwowe też wysyłały takie zapytania do instytucji takich jak właśnie think tanki z prośbą o analizę, ekspertyzę, która by tam kosztowała określoną kwotę. Gdyby było na przykład kilka takich ekspertyz miesięcznie, to też by wspomogło pracę fundacji, nawet na takim poziomie czasu pół etatu pracy, powiedzmy, tak? Ale już byłoby to, myślę, że przydatne. I to mogłoby wyglądać właśnie, można byłoby wysyłać do różnych fundacji to samo pytanie i też sobie sprawdzać, tak, jak inne organizacje patrzą, bo tak jak ja mam jakiś inny punkt widzenia, tak jak ty masz jakiś punkt widzenia, coś znajdziemy innego w jakimś temacie i razem, jak to zbierzemy z różnych organizacji, w tym przypadku, w tym case'ie, o którym mówisz, to możemy mieć pełniejszy obraz rzeczywistości.
Także taki mam jeden z pomysłów, na resztę zapraszam w Gdańsku, bo też mam jeszcze kilka innych.
Sesja plenarna, panel 10, 3 Seas One Opportunity. Zapraszam Państwa do Gdańska na konferencję. Tam m.in. redaktor naczelny Układu Sił Paweł Ziorko, będzie Małgorzata Samojedny, czyli prezes Fundacji The Opportunity. Zachęcam serdecznie do tego, żeby odwiedzić, jeżeli są Państwo czytelnikami, słuchaczami. Polecam serdecznie. Dzisiaj gościem naszej fundacji był Łukasz Kobierski. Kłaniam się nisko.
Dzięki serdecznie za zaproszenie i do zobaczenia w Gdańsku.